I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love.
Witam serdecznie. Pewnie troszkę się stęskniliście, bo, bo było, było trochę przerwy, ale jesteśmy, jesteśmy znowu. Rozpałka nadal rozpala i dzisiaj postaram się rozpalić Waszą ciekawość wspólnie z Norbertem Kowalczukiem, instruktorem tańca w Szkole Tańca Myka w Zamościu. Cześć Norbert. Miło, miło ci, miło ci widzieć po, po, no, po, paru, po paru latach.
Witam serdecznie.
Trochę, trochę czasu, trochę czasu minęło.
Mi również miło. Dziękuję za zaproszenie.
Cieszę się. Właśnie, spotykamy się, co jest istotne, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ponieważ jest to rok, można powiedzieć, dwóch jubileuszy. I z tej okazji ten dzisiejszy filmik. Przede wszystkim właśnie siedemdziesiąt lat od premiery słynnego musicalu Deszczowa piosenka, o którym właśnie porozmawiamy, ale także w tym roku jest zacny jubileusz trzydziestolecia właśnie Szkoły Tańca Myka w Zamościu. Przy okazji tutaj właśnie odsyłam zainteresowanych do najnowszego numeru Zamojskiego Kwartalnika Kulturalnego, gdzie znajdziecie właśnie między innymi mój tekst o tym jubileuszu. Więc zanim jeszcze o filmie, no to parę słów o, o zamojskiej jubilatce. Powiedz właśnie, co Was wyróżnia, dlaczego warto stawiać taneczne kroki na parkietach Waszej szkoły.
No, tak jak powiedziałeś, trzydzieści lat. trzydzieści lat to już jest no, duże doświadczenie w tej branży. Właściciele, pani Magdalena i Janusz Myka, założyli szkołę trzydzieści lat temu. <clears throat> Szkoła no, przede wszystkim specjalizuje się w tańcu towarzyskim, ale od kilku lat są też inne formy tańca, na przykład street dance, który ja prowadzę, na przykład taniec współczesny, balet, zumba, tańc.
Czy ta oferta się poszerza cały czas?
Tak jest, cały czas poszerza się oferta. Oferta jest też dla osób początkujących, dla osób średnio zaawansowanych, zaawansowanych, czyli jest pełna gama.
Poziomów tanecznych zarówno i też wiekowa, bo mogą przyjść dzieci tańczyć, mogą przyjść młodzież, seniorzy, także wiek dowolnie, poziom zaawansowania również.
Mhm.
Jest, szkoła jest otwarta tak naprawdę dla wszystkich, kto, kto lubi tańczyć, to, to zapraszamy.
Mhm. No dobrze, przejdźmy do tej deszczowej piosenki, no i zacznijmy od tej słynnej sceny. <laughs> Tutaj jeszcze przed, przed włączeniem kamerki to właśnie opowiadałeś, że w związku z tą sceną słynną, no są, są takie pewne, pan, pewne anegdoty właśnie, jak, jak, jak ty odebrałeś tę scenę i właśnie no przytocz, przytocz te, te anegdotki, których się doczytałeś.
Yy, tak, jedno to jest obejrzeć film, zobaczyć tą scenę przede wszystkim, no a drugie to, co, to, co się kreuje dookoła tego, bo samą tą scenę, czy też film, wiele, wiele różnych artystów próbowało naśladować, ze skutkiem lepszym lub gorszym, czy to w teatrze, czy to w filmie. No a sama ta scena <clears throat> oryginalnie grana przez Gene'a Kelly'ego jest czymś takim wyjątkowym. On, no i całe, całe te wszystkie anegdotki, anegdotki, o których piszą, jest mowa o tym, że, że na przykład podczas wielu dubli tego filmu, tej sceny, doszczętnie był artysta przemoczony, ponieważ cały czas pracował <clears throat> pod deszczownicą i na kałużach. Dlatego, dlatego no, zachorował, grał tą scenę podobno z czterdziestostopniową gorączką. Ponadto jego wełniany garnitur skurczył się, bo to wiadomo, <laughs> pra- pracuje materiał przy, przy, przy deszczu, przy kontakcie z wodą.
Mhm.
Była też sytuacja, że podczas kręcenia tego, te, tego ujęcia w małej jakiejś hali, domyślam się, w małym miasteczku, korzystali bardzo z wody, bo to cały czas trzeba było nawadniać tą, tą scenę. No i ludzie wracali do domów, brali jakiś prysznic, przygotowywali jedzenie i tak dalej, korzystali z wody. No i w pewnym momencie na planie zabrakło ciśnienia w pompach, musieli przełożyć, musieli przełożyć te zdjęcia na kolejny dzień.
Mhm.
Także to są te...
To były, były dużo perypetii, ja widzę, przy realizacji.
Tak, tak, tak. To, to, to takie ciekawostki właśnie z backstage'u, z planu.
<laughs>
No a samo, <clears throat> samo wykonanie w filmie też w zasadzie tu też jest, e, miało być, mieli, oni mieli tańczyć we trójkę, no nie? Ostatecznie zatańczył tylko Gene Kelly. Stwierdził, że tylko on to do, wykona tak, jak to powinno być, tylko on nada temu tańcu taką ekspresję, taką energię, taką radość.
Mhm.
E, no i to zrobił. No i to zrobił.
Mhm.
Zrobił to kapitalnie.
W sposób prosty. Zmodyfikował tylko naturalne ruchy, bo zaczął od marszu, zaczął potem krzyżować nogi, oczywiście potem dodał stepowanie, bo, bo to jest jego jakby takim konikiem w tańcu.
Mhm.
E, rozwinął to wszystko, dodał parasol, deszcz zrobił swoje, także no ta scena wyszła bardzo, bardzo dobrze, moim zdaniem.
I scena przeszła do historii i jakby domyślam się, że są osoby, które być może nie kojarzą tak filmu, ale tę scenę kojarzą.
Tak, scenę...
Ona gdzieś jakby funkcjonuje pomimo filmu, nie?
Tak jest. Scenę jeszcze jak scenę, ale piosenkę na pewno.
Piosenkę na pewno.
Piosenkę i, i, i ogólnie utwory z tego, z tego filmu to ja, ja na przykład kojarzyłem. Filmu przyznam się, że nie do końca. E, dopiero jak po rozmowie to zacząłem, rozpocząłem oglądanie, analizę, ale muzykę już znałem, ona już gdzieś była w mojej pamięci.
Mhm. Wiesz, tak sobie oglądasz, myślisz, a przecież ja to znam, nie?
Tak, tak, dokładnie. Potem się okazało, że w ogóle ścieżki dźwiękowe, no to w reklamach Bonduelle były, no nie? <laughs>
Aha, aha. Właśnie. No i w ogóle też wspomniałeś, że te, te, te piosenki tak naprawdę one powstały dużo wcześniej przed filmem.
Tak, tak. Śmiałem się, że to taki trochę odgrzany naleśnik był wtedy w filmie, bo one powstały około dwudziestego, tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, także no ponad dwadzieścia lat wcześniej. Ludzie już je znali i może dlatego one się tak przyjęły później. Ciężko, ciężko powiedzieć. No, ogólnie do filmu stworzono tylko dwie piosenki nowe.
Aha.
Także bazowano na, na, na stworzonych już utworach, no tylko je lekko poddano recyklingowi, powiedzmy.
Aha, aha, aha.
Także troszeczkę je tam poprawiono, dostosowano do, na potrzeby filmu i no i wyszło dzieło.
Mhm. I takie, i wyszło, i wyszło.
<laughs>
Właśnie. Y, jakby tutaj nasza zasada w rozpałce jest taka, że rozpalamy ciekawość, ale nie zdradzamy tak dużo właśnie, y, nie spoilerujemy po prostu, ale jeżeli możesz, to tak najogólniej przybliż fabułę filmu.
Mhm.
By ktoś zapytał, o czym jest, nie?
E, fabuła. No tutaj jest e, uwidoczniony problem, z, który się, z którym się spotykali e, twórcy filmów, czyli przejście z kina niemego do kina mówionego, w którym już był dźwięk, już była, już był głos, mówiono w tym filmie.
Czyli taka trochę historia kina.
Tak jest, dokładnie, dokładnie. Historia kina. E, autorzy też wyciągnęli z, z różnych, wydaje mi się, historii, e, z autopsji myślę też, różne śmieszne jakby zagadnienia, które, które wiązały się z tym przejściem z kina niemego.
No i takie perypetie, które, trudności, które wiązały się z tym, jak, tak, jak, jak publiczność to odbiera, bo nie byli chętni wcale, żeby oglądać.
Z tym przejściem. Mhm. I jak aktorzy też, prawda, bo też mieli taki opór niektórzy.
Tak. Dokładnie, nie mieli, nigdy nie mieli zazwyczaj do czynienia z dykcją, z poprawną dykcją. Mogli sobie zresztą, jakie, dobra, nie będę spoilerował. <laughs>
Tak, tak. <laughs> Ale zwróćcie uwagę na pewną aktorkę, tak, na pewną postać, bohaterkę, tak, jak to z tą dykcją.
Tak, tak, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie. Nie mieli, nie mieli też, nie byli obyci z mikrofonem, nie mieli, nie pracowali z tym mikrofonem, więc też musieli sobie z tym radzić. Także no, no bardzo ciekawe perypetie z tym związane. Musieli sobie radzić z problemami, no wtedy, na ówczesne czasy współczesnego kina ich. No i, no i jakoś zaspokoić yy, osoby, które, które będą to oglądały, bo, bo były niechętne do tego, no nie?
Mhm. Mhm. Mhm, tak. No to już mniej więcej, mniej więcej, mniej więcej wiecie, o co chodzi. A powiedz, Norbert, tak właśnie po tym, po tym pierwszym seansie, jakie były takie twoje y, pierwsze wrażenia? Czy co, co cię jakby poruszyło, urzekło w filmie? Na jakie motywy zwróciłeś uwagę?
Mhm. No jak pierwszy raz odpaliłem film, to na początku wstęp. No widać, że, że jest coś tanecznego, przyje, przyjemny, pozytywny, e, dużo radości, taki optymistyczny początek. E, miejscami delikatnie jakiś komizm się wkradał. No ale na początku takie najbardziej, co, co mnie ujęło, to, to taki pokaz tańca, kiedy tam aktorzy jest przed, są przedstawione ich e, historia życiowa i w pewnym momencie oni, oni pokazują, jak robili swoje występy.
Mhm, tak zaczynali tak kabaretowo, można powiedzieć.
No tak, dokładnie, dokładnie. Z, troszeczkę muzyki się uczyli, troszeczkę teatru się uczyli, a później pokazywali połączenie tego w swoje takie tournée, jak to mówią o tym, robili. No i naprawdę kawał profesjonalnego tańca, w którym zarówno i śpiewali, i grali, bo to też taniec, można powiedzieć, z rekwizytem, ale tam grali na tych skrzypcach, powiedzmy, no to wiadomo, że markowali, ale, ale z drugiej strony tańczyli, stepowali.
A, mhm.
No to już też polirytmia, tutaj inny rytm w nogach, inny rytm w górze, a jeszcze do tego śpiewać, chociażby ruszać nawet ustami, no to kawałek pracy musieli wykonać i to naprawdę no, profesjonalnie zrobić w całym ujęciu to no, byłem, po, byłem pod wrażeniem i jakby to mnie zapaliło dalej do oglądania tego filmu, bo wiedziałem, że już jest kawał, kawał roboty wykonanej, profesjonalny taniec, także no, to było takie też prawdziwe, oni, oni tak całym sobą tańczyli.
Mhm. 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 Mhm.
No jakby to najbardziej mnie ujęło na samym początku, bo później wiadomo, sceny się rozwijają, są różne ciekawe wątki, ale, ale jakby to było takim zapalnikiem do tego filmu.
Mhm, mhm. Tak, czy, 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 co, czy coś jeszcze, jakieś, jakieś właśnie Jakieś takie motywy. Ja tak, tak sobie pomyślałem, że być może tak, to znaczy może nie jest to taki główny motyw, ale taki trochę motyw przyjaźni między tymi dwoma właśnie bohaterami, którzy, którzy właśnie no tak mają, mają tę wspólną historię jednak, nie?
Tak jest, no przyjaźń na pewno. Oni od dawna właśnie razem, cały czas przyjaź- przyjaźniąc się. No i z biegiem lat ta przyjaźń ich też łączyła w ty, we wszystkim tym, co robili. Czy to kiedyś uczyli się razem, czy tam głupoty jakieś <laughs> razem robili.
<laughs> Tak.
To, to później też i, i, i filmy razem robili, i, i grali w ty, i, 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 i grali, no nie. Także tworzyli razem, pracowali razem i dogadywali się przede wszystkim.
Mhm. Mhm, tak, tak.
Szanowali się nawzajem, to też jest ważne, no nie?
O tak, o tak, tak, tak. No właśnie, już tutaj trochę zacząłeś o tym mówić, więc ja tutaj jakby zechcę pociągnąć ten temat właśnie o tę warstwę taneczną w filmie. No jakby jesteś tutaj specjalistą, jakby no znasz się na tym tańcu, jesteś instruktorem, więc tutaj przybliż nam właśnie, wypowiedz się, jak de facto wygląda ta warstwa taneczna w tym filmie, z jakimi tańcami mamy do czynienia, właśnie co, jak oceniasz te poczynania taneczne?
No mamy do czynienia z takim szeroko pojętym tańcem musicalowym, teraz byśmy to tak nazwali. W jego skład mogą wchodzić różne tańce, które, które będą prezentowane na scenie, czy tam w danym filmie, w danym musicalu. No ale przede wszystkim to się opiera na, na jazzie, Broadway jazz w tym filmie, tap dance, czyli stepowanie, czego jest bardzo dużo, bo Donald O'Connor i, i Gene Kelly to, to, to jakby zajmują się tym tańcem, jest to, jest to ich specjalność. No i przede wszystkim na, na tym opiera się tutaj ten, ten film.
No to przejdźmy, przejdźmy do tego głównego, głównego bohatera, głównego twórcy, można powiedzieć, Gene'a Kelly'ego, podobno nasz Gienek, tak? <laughs> Po polsku, tak. Tak <laughs> może, może.
Tak, tak. No właściwie to jakiś Eugene, coś takiego. No to <laughs> Eugeniusz, Gienek.
Eugeniusz, no może, może. W każdym razie świat jeszcze nie znał, nie poznał deszczowej piosenki, a on już dostał Oscara za całokształt twórczości, bodaj siedem dni właśnie przed, przed premierą deszczowej piosenki, ale tak myślę sobie, że chyba głównie jednak jest skojarzony z tym filmem, to jest takie jego dzieło życia i, i co ważne, on jest tutaj nie tylko aktorem, ale także jednym z reżyserów. I właśnie jak oceniasz właśnie tę jego pracę, a także kreację innych aktorów?
Zacznę od tego, że, że ciekawiło mnie to, że on jest nie tylko jakby artystą tutaj w tym filmie, aktorem, ale jest też i reżyserem. Sprawdziłem go trochę, <laughs> obejrzałem jeszcze kilka scen z innych filmów i dlaczego ten film jest akurat taki wybitny. No faktycznie, wydaje mi się, że tutaj ta trójka aktorów tak się dobrała, tak współpracowała ze sobą, że, że to jest pew- w pewnym sensie jakiś ewenement, że potrafili tak się zgrać, mimo że nie wszyscy byli za-, tancerzami zawodowymi, ale o tym zaraz.
Aha, o, to też ciekawe.
<laughs> To potrafili tak się zgrać, tak zjednoczyć, postawić się w kierunku tego zadania, żeby zrealizować to, że no stworzyli no niesamowite dzieło. Jeśli chodzi o Gene'a Kelly'ego, no to był, był aktorem, był tancerzem, ale też, jak powiedziałeś, też był reżyserem. Także no
I chyba dał wycisk <laughs> aktorom.
tak, dokładnie.
Ale i sobie, no skoro tam, prawda, kręcił tę scenę mając gorączkę, nie, no to jednak...
Tak, dokładnie. Był bardzo wymagający. Z racji tego, że był też aktorem, no to w reżyserce jakby myślę, że starał się wycisnąć ostatnie soki z, ze swoich aktorów, którymi tam kierował, których reżyserował. Także no, słyszałem też, że był mega, mega profesjonalistą i, i taki był skrupulatny, że wszystko musiało być profesjonalnie wykonane i zresztą to widać w tym filmie, że, że jest ręka ręk, w rękę, noga w nogę, nie ma, nie ma jakichś tam błędów ruchowych, wszystko, wszystko tak no, profesjonalnie, cały ruch sceniczny, no to naprawdę pełen szacunek.
Aha, o właśnie.
Ciężko się do czegoś przyczepić, tak jak, tak jak analizowałem. No.
Mhm. No właśnie, odnośnie, odnośnie tego, tego niezwykłego trudu, to podobno Debbie Reynolds miała tak poranione stopy po jednej scenie, że aż ją musieli ją zanieść do garderoby, bo nie była w stanie. Czyli, czyli sukces filmu okupiony wielkim trudem.
Dokładnie. Tak jest, tak jest. Ona, no kobieta miała ciężko, <laughs> że tak powiem. Ona zresztą w swoich wywiadach opowiada, że w życiu miała jakby dwie trudności. Jedno to deszczowa piosenka, a, dru- a, a drugie to poród dziecka.
Aha, no to, to o czym świadczy, nie?
Także, także zesta- dokładnie, zestawiła te dwie rzeczy, te dwa wydarzenia w swoim życiu jako, jako bardzo trudne. No i się nie dziwię, bo ona była, miała bardzo duże doświadczenie jako, jako aktorka, miała duże doświadczenie sceniczne. Była też gimnastyczką i w zasadzie tyle, a doświadczenie taneczne miała bardzo małe.
O. Mhm.
Także no, jak niektórzy mówią, w trzy miesiące musiała nauczyć się tańczyć.
Co nie jest łatwe.
No to, to musiało być wyzwanie.
Ciało, ciało też mogło nie być do końca przygotowane. Nowe ruchy, tan- nowe ruchy, yy, taneczne kroki, yy, stepowanie, co nie jest prostym tańcem. Yy, no i dorównać dwóm bardzo dobrze tańc- tańczącym yy, kolegom. No, praca tak naprawdę tych trzech osób. Oni musieli równo z nią zatańczyć, ona równo z nimi.
Mhm.
Także, także no, no kawał ciężkiej roboty, ale, ale wyszło dobrze.
Mhm. Kawał ciężkiej roboty.
<laughs>
Mhm, wyszło dobrze, wyszło dobrze. Musicale właśnie, takie widowiska muzyczne, to, to myślę właśnie mm, nie tylko, nie tylko taniec, nie, nie tylko śpiew, ale również scenografia, kostiumy. Jak oceniasz film pod tym kątem? No jest dużo tych, tych y, aktorów, nie? W pewnych scenach.
Tak jest, tak jest. Jest dużo i jakby to było w dzisiejszych czasach, to by poszli na skróty, no nie? Byłaby technika komputerowa i, i wiadomo co i jak. Kiedyś musieli wszystko dokładnie zaplanować, niektóre sceny, yy, bo tam są i przejścia w czasie, w tańcu i w czasie, także przechodzą ze sceny do sceny, z przestrzeni do innej przestrzeni, no to scenografię trzeba było tak zaplanować.
Mhm, tak.
Jeśli chodzi o stroje, no też to nie jest zwykła, prosta sukienka do tańca, czy tam do, do występu jakiegoś współcześnie, tylko no szyte niesamowite suknie w niektórych scenach, wiele dodatków. No myślę, że tutaj duże, duże zadanie było przed scenografami, przed osobami, które się zajmują kostiumami. Także też, też szeroka gama różnych strojów do tańca, do, do grania. No, wyzwanie mieli, ale moim <laughs> zdaniem też podołali, bo, bo...
Mhm. No właśnie tak w ogóle, tak myślę, te filmy lat pięćdziesiątych, no to, no to właśnie dużo, dużo aktorów było angażowanych również w tych, wiesz, filmach historycznych, nie? To wszystko było, no, kręcone, kręcone z dużą, z dużą liczbą aktorów, ta, ta, z tą scenografią, prawda, rozbudowywaną.
Mhm. Uszyć wszystkie stroje.
Uszyć wszystkie stroje właśnie.
To nie to, że weźmiesz sobie pięciu aktorów teraz, a potem ich powielisz komputerowo, no nie? I masz całą armię.
Tak, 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 tak.
No, kiedyś musieli, musieli, musiały te osoby realnie stanąć, mieć na sobie strój i, i zagrać.
Mhm.
Mm.
Tak, tak, no to, no to rzeczywiście wyzwanie. Tak sobie pomyślałem, że ten film trochę też opowiada o tym, jak szukać wyjścia z trudnej sytuacji, bo tak w sumie aktorzy no, w pewnym momencie są w takiej trudnej sytuacji. To nie będziemy zdradzać, film daje jakąś odpowiedź na to, a, a jak ty sądzisz, jak, so, jak sobie radzić z trudnościami w życiu?
No ja jestem takiego zdania, że, że jeśli są trudności, to, to nie należy od nich uciekać, nie należy uciekać od problemu, tylko stawić mu czoła i jakoś sobie poradzić. No z racji tego, że jestem tancerzem, to i w tańcu improwizuję, to w życiu też czasami <laughs> improwizuję.
Aha! I to jest kolejny powód, żeby zacząć tańczyć. <laughs>
Tak, także to, to też mi czasami pomaga, bo, bo nie zawsze da się znaleźć rozwiązanie jakieś szablonowe do danego problemu, a często jak się improwizuje, coś spontanicznie robi, no to udaje się rozwiązać w lepszy, gorszy sposób, ale udaje się rozwiązać problem jakiś.
Mhm. Okej. Właśnie tu już w sumie na samym początku wspomniałeś o tym, że Deszczowa piosenka to taki no, pozytywny, bardzo pozytywny film. No właśnie też spotkałem się z opiniami, że to takie arcydzieło musicalu, arcydzieło komedii muzycznej. Czy właśnie, czy podzielasz te opinie i właśnie jak byś mógł podsumować, generalnie zachęcić jeszcze ludzi do obejrzenia tego filmu?
No to przede wszystkim film, który bardzo lekko się ogląda. Jest przyjemny w oglądaniu, bo jest pozytywny, przyjemny, miły. Jakby same pozytywne określenia się nasuwają. Chociaż deszczowa piosenka, wielu reżyserów czy też twórców używa deszczu do określeń raczej negatywnych, prawda?
A no właśnie.
Jest smutno, jest deszcz, same takie negatywne bardziej się nasuwają, jakieś epitety, a tutaj no radość, duża radość i po, pozytywne sceny w tym tańcu.
Tak.
Sam, sama właśnie scena tańca w deszczu też jest bardzo, bardzo pozytywna. No i jakby cały film jest bardzo nacechowany takimi pozytywnymi emocjami. Raczej będziemy siedzieć z uśmiechem na twarzy i też, też z ciekawością, niż z jakimś smutkiem, strachem czy obawą.
Mhm. O, no to myślę, myślę, że myślę, że to będzie dobry wybór.
Na pewno, na pewno.
<laughs> To będzie dobry.
Mimo iż to jest stary film, bardzo stary, prawda? A aczkolwiek no, warto, warto obejrzeć.
Warto obejrzeć. No właśnie, jeden z najsłynniejszych musicali w historii kina, który też opowiada o historii kina w fabule.
Tak jest.
Tak więc zachęcamy, zachęcamy do obejrzenia tego filmu. Zachęcamy tutaj, jeszcze raz zachęcam, żeby zapoznać się z ofertą Szkoły Tańca Myka. I co? No i dzięki, Norbert.
Dziękuję również.
Życzę, żeby nie, nigdy nie zabrakło Ci podopiecznych. No i żeby zawsze udawało się jakoś rozwiązywać trudności, <laughs> żeby taniec był, pomagał w życiu. Myślę, że pomaga w sumie.
Z doświadczenia wiem, że pomaga.
Mhm.
<laughs> Zresztą y, głównemu aktorowi też pomógł, bo y, on opowiadał, zresztą kiedyś wywiad taki czytałem z nim, Że on zaczynał tańczyć, rodzice go wysyłali na zajęcia taneczne, no ale jemu to tak się średnio podobało, tak jak pewnie niektórym dzieciakom też, które chodzą na zajęcia taneczne.
No. Aha.
Domyślam się, że to nie jest często super, zresztą ze mnie też niektórzy na początku się śmieli, że ja chodzę na tańce i tak i tak tańczę. Ale oni, on w, w pewnym czasie, bo on miał brata, rzeczywiście Gene Kelly ma brata, i oni we dwóch chodzili na zajęcia taneczne i zrezygnowali w pewnym momencie. Ale jak dorastali, gdzieś tam po czternaście lat, opowiadają, że zobaczyli, że dziewczyny lubią chłopców, którzy potrafią tańczyć.
Mhm. Mhm.
Więc z powrotem zapisali się na zajęcia taneczne. No i w perspektywie ta kariera ich bardzo się rozwinęła, patrząc co, co zostało stworzone i gdzie grał.
Mhm, mhm. No to właśnie to, to był argument, żeby wrócić do tańca i, <laughs> i później kariera się, kariera się potoczyła.
Tak jest, no.
Tak więc no to, to panowie, panowie, pomyślcie, pomyślcie nad tym, ale, ale również kobiety też. Zresztą tutaj w twoim przypadku street dance to pewnie, pewnie i dziewczyny, i chłopaki, prawda?
Dokładnie. Tak, tak, tak. Zarówno dziewczyny tańczą, jak i chłopcy tańczą. No chłopcy, wiadomo, bardziej wolą jakieś rzeczy związane z breakingiem, z breakdance'em popularnie nazywanym tańcem, tam gdzie kręcą się na głowie, powiedzmy, to już każdy wie, o co chodzi.
Aha.
To, to, to takie elementy ich interesują, ale, ale nie tylko. No, taniec towarzyski też tańczą przecież yy, mężczyźni, chłopcy i też sobie w tym świetnie radzą i też są, yy, no jakby prowadzą kobiety w tańcu, tak? Także, także no, samo poczucie rytmu, w jakim by nie było y, tańcu, no to, to tak jak mówi Gene Kelly, no, no kobiety lubią, lub, lubią, <laughs> kobiety bardzo lubią, jak, jak mężczyzna, chłopiec ma poczucie tańca, po, poczucie rytmu.
Mhm. Mhm, mhm. No dobrze, to, to raz jeszcze zachęcamy do obejrzenia filmu Deszczowa piosenka. Dzie- dzięki raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję również bardzo.
Dzięki.